Witam po wakacjach. Ze względu na lawinę upadających biur podróży Polacy wybrali tutejsze morze na urlop. Ale tutaj dziennikarze wykryli pierwszą w sezonie ogórkowym aferę. W smażalniach stare ryby, stary olej, stare przekręty. Tylko klienci jakoś nowi ciągle nabywają. Skąd obojętność, która każe mi stać, kiedy chciałbym pójść do smażalni? Te sztuczne flądry, które wciąż mi psują i pieniądze, i gardło, i serce. Nie umiem powiedzieć, co to za smak, coś takiego jak herbata z pieprzem. O! Nad morzem także oglądano poczynienia naszych sportowców w Londynie. Apetyt na medale był większy, ale lepiej to niż wyniki na Euro, bo przecież wioślarki mają brąz. I mucha o tym wie, że wioślarki mają brąz. Ona ma je w pamięci. Sportowcom na paraolimpiadzie idzie o niebo lepiej. Ale jaka ministra, takie wyniki? Dziękujemy pani Musze. I muszę powiedzieć, że teraz czas przyszedł na kolejną aferę, taśmową aferę. Prezes Serafin zna się na kręceniu filmów jak mało kto. Wiedział, jak i gdzie usiąść, co zrobić z pilotem. Po premierze lipcowej reżyser był oszołomiony sukcesem jego dzieła, no bo w każdej telewizji, o każdej porze kilka razy dziennie był pokazywany jego film. Dlatego powiedział, że to nie on nagrywał. Dzięki temu mamy nowego ministra rolnictwa, pana Kalembę. A działacze prorodzinnej partii śpiewają: Chłopak z taśmami może rządzić z nami, każdy taki z PSL-em może iść. Chłopak z taśmami może rządzić z nami, nie chcemy mieć problemów nawet dziś. O tak, teraz przyszedł czas na największą aferę. Amber G. Marcin P. zainwestował w gdańskie zoo, w film o Lechu Wałęsie, wciąganie samolotu przez gdańskie VIPy, w syna premiera Tuska, dał mu pracę w OLT Express. A teraz zainwestuje w służbę więzienną. No jeszcze go tam nie było. Dziwne. W Sejmie wielogodzinny maraton, setki pytań ze strony posłów, a klienci? Przybyli klienci pod Amber Gold. Hej! Przybyli klienci pod Amber Gold. Pukają, stukają i nic z tego nie mają. Stukają, w D ich mają. Premier Donald T. zazdrości Marcinowi P.
Gdybym miał Amber Gold, bym inaczej kradł. Za te złote, piękne sztabeczki stołek partię bym dał. A co? Syn premiera do Romana Giertycha. Zaopiekuj się mną, nawet gdy nie będę chciał. Zaopiekuj się mną, mocno tak. Było wiele wyroków w zawiasach, które do tej pory nie zostały zrealizowane. A jakie Marcin P. ma na to usprawiedliwienie? Ano takie.
Nie.
Kradnie się raz, potem drugi i trzeci i znów. Tak samo jest z wyrokami. Marcin P. jest doskonałym przykładem. A opinia publiczna wie przecież, że tutaj wyrok jest raz, potem drugi, trzeci, czwarty, piąty i tak to jest, że Robert Kubica wraca na tor. Aha!